I tak ci nic nie przyniesie, bo jak nie masz poukładane w bani, to ty możesz czytać teksty na podryw wszystkich najlepszych trenerów uwodzenia na świecie i gówno ci to da. Ja szkolę ludzi od 2008 roku ze wszystkiego na styku relacji damsko-męskich od poznania do ślubu, no po rozwodzie też się zdarza. Tak, jaka niunia. Jaka niunia. Ale ja tu nagrywam, widzisz, to dla ciebie. I musisz zobaczyć na big picture. Musisz zobaczyć na big picture tego, jak bardzo wpływają twoje nieumiejętności, złe przekonania na brak umiejętności, nieumiejętności, no w sumie nieumiejętności, relacje damsko-męskie. To musisz zobaczyć, jak to działa z większej perspektywy. Pomyśl, ile czasu i energii tracisz na nieudane relacje, na myślenie o nieudanych relacjach, na analizowanie, na naukę, która i tak ci nic nie, bym ci tak złapał za odpiąć, i tak ci nic nie przyniesie, bo jak nie masz poukładane w bani, to ty możesz czytać teksty na podryw wszystkich najlepszych trenerów uwodzenia na świecie i gówno ci to da. Rozumiesz to? Gówno! Nul! Nic, dalej będzie, kurwa, klaskanie, kurwa. Nic ci to nie da. Dlatego ważne jest to, żebyś ty przeliczył sobie coś takiego jak koszt alternatywny, poczytał o tym, co tak naprawdę powoduje, co tracisz przez to, że nie masz efektów w kontaktach z kobietami. Rozumiesz? Na tym się trzeba skupić. Co tracisz, a nie co, kurwa, tobie się wydaje, że zyskasz. No. Właśnie nagrywam wideo na szybko, ale ze mną. No i koszt alternatywny, bo co z tego, że ty tam sobie, wiesz, ty myślisz, że ty sobie sam problem rozwiążesz. Ale zobacz, to, że ty tracisz teraz kasę, czas, to tam jest chuj, tak tego nie szanujesz, to nie ma znaczenia. Ale jeżeli ty nie ogarniesz dupeczek, nie ogarniesz tematu relacji, to czy ty rozumiesz, że ty jesteś w stanie, nie zatrzymasz tej wielopokoleniowej chujni, która doprowadziła do tego momentu, że ty nie ogarniasz dupeczek? Czy ty chcesz, żeby twój syn też miał takie efekty z kobietami jak ty? Czy chcesz, żeby twoja córka spotykała się z gościem, który ma takie efekty z kobietami jak ty, a będzie się spotykać? Freud, Jung, hashtag wiadomo. I ty to nie przeskoczysz. I ty to nie przeskoczysz. Czy chcesz naprawdę, żeby całe twoje pokolenia po tobie przechodziły to, co ty? Bo wujek Rafał stwierdził, czy tam ten pra, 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 pradziadek, załóżmy, nie wiem, jakieś imię wymyślmy, nie wiem, Zeno, nie no, załóżmy pra, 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 kurwa, Michał, tak? To bez jakichś skojarzeń z bieżącymi ludźmi, których znam. To jest przykładowe imię. Ja wiem, że wy się doszukujecie wszędzie, kurwa, wszystkiego. Już, kurwa, ja tylko cokolwiek wspomnisz, to na pewno o mnie. Nie. Że pra, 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 pradziadek po prostu nie umiał w panienki, a był, oglądał filmik takiego gościa tutaj, który się drze w samochodzie, był, oglądał, ale on nie, kurwa, bo się problem sam rozwiąże, miłość mnie sama spotka, szarpie dziada, kurwa, od lat, kurwa, jak tylko powiedziałem się z chaty, kurwa, no, nic mi nie wyszło, dziewczyny mnie nie chcą, mam 30 parę lat, ale się obudziłem, kurwa, będę testosteronową bestią, bo miłość mnie sama spotka, słuchaj, sama to się może tylko ręka spotkać. Więc dlatego, jeżeli masz dość tej twojej sytuacji i nie chcesz, żeby całe twoje pokolenia szarpały, waliły Niemca po hełmie, tak jak ty, jeżeli nie chcesz patrzeć, jak twój wnuk będzie totalną pipą, ja nie mówię, że twój syn nie porucha. Słuchaj, i ślepej kurze ziarno się trafi. Ja ci życzę jak najlepiej, dlatego mówię w taki sposób, ponieważ chcę, żebyś ty się w końcu kurwa ogarnął i nie, tam miłość mnie sama znajdzie, znajdę sobie dziewczynę, byle tylko mieć z bani, żeby ktokolwiek chciał się dławić moim sprzętem i wyjebany. Mówię ci to po to, żebyś ty wszedł teraz pod tytułem filmu, 3 kropki więcej, masz opis filmu, masz kursy, masz mentoring, masz współpracę, więc w tym momencie, jeżeli ty mówisz, że tobie nie wychodzi z kobietami, a ja ciebie nie widzę, jako właściciela moich kursów, znaczy odbiorcy, nawet nie właściciela, właścicielem jestem ja, odbiorcy, klienta, że ja cię nie widzę na współpracy, to to jest tylko i wyłącznie twoja wina i niestety, no niestety, no, chciałbym, żeby było inaczej, życzę ci, żebyś znalazł rozwiązanie dla siebie, ale po cholerę się męczyć. Ile już lat straciłeś na to? Czytanie chuja ci da. Musisz pójść tam, gdzie będzie też element pracy nad głową. No. I to tyle. Dobra, kończę. To trzeba jakiś tutaj transfer walnąć, no.